Viralowy chlebek z serka wiejskiego, który wygląda przepięknie, a smakuje jeszcze lepiej.
Cały podany przepis ma czterysta dwadzieścia pięć kalorii.
Serek wiejski lekki, sto pięćdziesiąt gramów, wymieszaj z dwoma jajkami, dopraw to wszystko solą, a na końcu dodaj przeciśnięty przez praskę czosnek. Następnie wyłóż całą przygotowaną masę na specjalną tackę, którą włożysz do airfryer. Nastaw airfryer na sto osiemdziesiąt stopni i chle-, piecz chlebek trzydzieści minut. Jeżeli będzie jeszcze zbyt mokry, to dodaj pięć do dziesięciu minut. W międzyczasie przygotuj wszystkie składniki. Po wyjęciu posmaruj serkiem śmietankowym dowolnym łyżeczką. Na to ułóż czterdzieści gramów szynki drobiowej, dwadzieścia pięć gramów serka żółtego topionego, trzydzieści gramów ogórka zielonego, dowolną ilość sałaty lodowej. Na koniec jeden szczypiorek zwiń jak chlebek i możesz konsumować. Smacznego!